Ten barwny, wyjątkowy festiwal odbył się już po raz 19. Uczestnicy z całego świata gościli w innych regionach Polski. Do Legnicy zawitali 3 lipca.
Jesteśmy na tym festiwalu co roku, już chyba co najmniej trzeci raz. I zawsze bardzo miło to wspominamy, bo to jest fajny wakacyjny okres, przyjeżdżamy, poznajemy mnóstwo fajnych ludzi z różnych dalekich, naprawdę fantastycznych krajów, także jest to dla nas strasznie fajna zabawa, a przy okazji możliwość, żeby się zaprezentować tutaj u nas niedaleko na Dolnym Śląsku, bo my jesteśmy z Wrocławia.
O stroje i wianki dbają członkowie zespołu.
Sami je reperujemy, natomiast wykonywane były już jakiś czas temu, kilka dobrych lat temu, więc my teraz je tylko reperujemy, ale dbamy o nie samodzielnie.
Grupa z Kolumbii zaprezentowała wyjątkowo ciekawy program.
Cumbia is very representative from the Atlantic coast, and we used to dance with boys, with candles, yeah, and we flirt.
Kumbia to kolumbijski taniec ludowy z zadziornie umieszczoną ręką na biodrze. Kobieta porusza biodrami i wabi mężczyznę, wymachując mu przed nosem rąbkiem sukni, a także muzyka latynoamerykańska z charakterystycznym rytmem. Typowa kumbia jest elementem folkloru niektórych krajów Ameryki Południowej. Jej zmieniona wersja, związana z karnawałem i lekko przyspieszonym rytmem, to puja.
Carnival, yes, is moving your body a lot, and you express a lot of happiness with the dance. Boys and girls dance together, and girls show their movements and boys too.
Cały taniec ma swoją symbolikę. Tłumaczy w pewien sposób, dlaczego Kolumbijczycy są w większości metysami. Dla każdej osoby, która choć trochę zna historię Ameryki Łacińskiej, w szczególności terytoriów zlokalizowanych wokół Morza Karaibskiego, jest to oczywiste. Hiszpanie podbili tereny zamieszkiwane przez plemiona tubylcze, a w celu szybszego rozwoju i rozbudowy nowo powstających miast sprowadzali z Afryki czarnych niewolników. I tak geny afrykańskiej, indiańskiej i hiszpańskiej mieszały się. Kumbia pokazuje ten proces z perspektywy zalotów między miejscową kobietą a afrykańskim mężczyzną.
It's original. Okay, our manager is the person who creates the dress.
Są to oryginalne stroje, w każdym regionie trochę się od siebie różnią. Strój kobiety to długie, ozdobne spódnice z falbanami, zwane polera, obcisły gorset pod kolor spódnicy, do tego we włosach kwiat kajena, falbaniaste rękawki na wysokości łokcia, naszyjniki i kolczyki.
Depending on the region of the country, and she tries to make new customs and beautiful, all of them very colorful.
Mężczyzna ma na sobie białe spodnie i koszulę. To festiwal ponad podziałami, a przewodnim hasłem jest tolerancja. Dlatego, mimo trudnej historii i politycznych napięć trwających od prawie 70 lat, Izrael i Palestyna połączyły się, idąc wspólnie w korowodzie. Po raz czwarty przybyli też na festiwal Sikhowie z hinduskiej prowincji Pendżab.
We are celebrating 10 years of friendship with Legnica County. We are celebrating 15 years of friendship with Polish land.
Możemy świętować fakt, że 15 lat temu pierwszy raz przyjechaliśmy do Legnicy.
We had participated for the very first time in International Folk Festival in Zielona Góra in 2002, and now it's 2016.
W 2002 roku byliśmy w Zielonej Górze. Jest to historyczny moment. Nawiązaliśmy przez ten czas wiele przyjaźni i cieszymy się, że możemy pokazać naszą kulturę, wyrazić ją poprzez stroje i opowiedzieć o Pendżabie.
So our friendship with Polish people stands 2002. We are celebrating 15 historic years, glorious years of friendship with the Polish festivals, with the Polish community. Punjab is a historic land. We have historic tradition, and is the land of Guru Gobind Singh Ji, is the land of Guru Nanak Dev Ji, is the land of Sahibzada, is the land of heritage places in the Punjab.
Pendżab jest historyczną krainą w południowej Azji, rozciągającą się wzdłuż granicy indyjsko-pakistańskiej.
We have many temples, many gurdwaras where we pray for world peace and harmony.
Sikhowie chętnie przyjmują w swojej świątyni wszystkich ludzi i traktują ich tak samo, jak współwyznawców. Dla turysty zaś Sikhowie mają ogromną zaletę, którą bardzo trudno spotkać w świecie. Bardzo chętnie pozwalają się fotografować. Poza tym są to ludzie otwarci ponad miarę, bardzo rozmowni, można odnieść wrażenie, że prawie cały czas się uśmiechają oraz bardzo lubią żartować.
Tegoroczna edycja Świata pod Kyczerą rozpoczęła się 25 czerwca. Festiwal gościł w różnych miastach Polski. Odbyło się ponad 30 koncertów, w tym 10 dużych koncertów galowych. Wzięło w nich w sumie udział około 500 artystów z całego świata: Tajwanu, Indii, Turcji, Kolumbii, Serbii, Izraela, Słowacji, Czech, Rosji i Polski. Na każdym z koncertów były tłumy publiczności i każdy występ zasługiwał na uwagę.
Jest ich kilkadziesiąt osób. Nie mogli przyjechać wszyscy.
Niepowtarzalne i wyjątkowe.
Jechali trasy
Tak w dwóch słowach można o nich powiedzieć. Grupy z Tajwanu czy Izraela i Palestyny. Każdy występ był zupełnie inny. Koncert finałowy Kyczera i jej goście dla Legnicy odbył się w muszli koncertowej w Parku Miejskim. Zgromadził tłumy.
Praktycznie prosto z Międzynarodowego Festiwalu Złoty Delfin w Batumi, Gruzja.
Jak zawsze było kolorowo, egzotycznie i niepowtarzalnie. To impreza, dzięki której można zwiedzić świat, nie ruszając się ze swojego miasta.